Bzdura. Odniesiesz tacę? Oczywiście. Dobranoc. Dziękuję. Była dobrze ubrana. Jest bardzo grzeczna i ładna. Odpicowała się. Ale małpa w Jedwabiu to nadal małpa. Nie mów tak. Zjadła coś? Rosół, który ugotowałaś. Dziękuję. Opowiadaj, jak cię przyjął Don Luis? Był oschły, ale mnie nie obraził. Potem poszliśmy do pani domu. Jak cię potraktowała? Jest taka ciepła. Dziwnie się poczułam w jej obecności. Jakbym znała ją od zawsze. Zdenerwowałam się i dlatego wcześniej wróciłam. Szkoda, że nie zostałaś na kolacji. Czułam, że coś dziwnego wisiało w powietrzu. Co takiego? Nie wiem. Przyjęli mnie dobrze, ale byli mili jakby na siłę. Nawet mama Vanessy się starała. Stara hipokrytka. Mój brat jej nie cierpi. Vanessa też była uprzejma. Ale cieszę się, że już wróciłam. Zaraz padniesz z głodu. Coś ci przygotuję. Twoja mama się obudziła. Już? Mamo? Wróciłam. Dobrze mnie potraktowali. Don Luis był oschły, ale nie obrażał. Donia Prudencia była bardzo miła. Ale śpieszyłam się do domu. Co ci jest? Uspokój się. Już dobrze.

Ten wieśniak mnie denerwuje. Poskarżę się Luisowi. Miałam ciężki dzień. Daj mi spać. Przed chwilą słuchałaś jego wycia. Poza tym nie zdążyłyśmy porozmawiać. Widziałaś, jak się ubrała? Wystroiła się, żeby nam zaimponować. Jest sprytna. Chciałaś, żeby Alberto nas porównał, ale twój plan nie wypalił. Zrobiłam się na bóstwo, ale mnie pokonała. Nie mów głupstw. Nie mam szans. Pogódź się z tym. Liczyłaś, że Marina się zbłaźni, a ona potwierdziła, że jest go warta. Nie, Alberto jest nie pozwól, żeby zajęła twoje miejsce. Dziś weszła tu jako narzeczona. Jutro wróci jako żona. Dlatego musisz mi pomóc. Jak? Zmień nastawienie. Walcz, bo grozi nam ruina. Nalejesz mi? Dzięki, że przyjąłeś Marinę. Nie chciałem cię stracić. A ja nie chcę z Tobą walczyć. Czyli się nie wyprowadzisz? Jeszcze nie. Ale muszę się usamodzielnić. Nie mogę być dłużej na Twoim utrzymaniu. Mam prośbę. Nie śpiesz się. Nie rób głupstwa. Podać kolację? Dzięki, nie trzeba. Jak mama Marina. Dużo lepiej. Zaczyna sylabizować, co powiedziała. Nie wiem, ale Jola i Marina usłyszały twój ojciec. Dlaczego tak powiedziała? Może chodziło o coś zupełnie innego. Moim zdaniem mówiła, co ją spotkało. Dowiemy się, gdy wyzdrowieje. Powiem mamie, dobranoc i pójdę spać. Jeszcze jeden? Dzięki, mam dość. Dobranoc. Mama Mariny zaczyna kontaktować. Może sobie przypomnij, że to był pan. Nie ja, tylko Zacharias. Wyjechał, dlatego jest pan taki zadowolony? A jeśli go znajdą, powie, kto go wynajął. Nie boję się. Ponad prawem ludzi jest prawo Boga.

Spotkałam kucharkę z wielkiego domu. Wczoraj panicz przedstawił Marinę jako swoją narzeczoną. Wiem. Niech się pan na nią nie gniewa. Młodzi się kochają. Jeśli pan ją potępi, nigdy się nie zobaczycie. Alberto zabrał Marinę do domu. Jak ją przyjęli? Bardzo dobrze. Don Luis jej nie obrażał. Niektóre fakty lepiej zaakceptować. Cieszy mnie szczęście młodych. Wyjdę na chwilę. Sprawdzę, jak idzie budowa płotu. Nie dokończysz śniadania? Zaraz wrócę. Zostawcie mi coś. Mama Vanessy w końcu zrezygnuje. Ta baba nigdy się nie podda. Podobno od lat planuje ślub córeczki z paniczem. Jeśli dobrze pójdzie, Alberto ożeni się z Mariną. To nie znaczy, że masz szansę u tej paniusi. Muszę z nią pomówić. Jej mama nie chce o tobie słyszeć. Niech sama mi to powie prosto w twarz. Nie powtórzę mu, że o niego pytała. Dzięki. Marzyłam o kawie. Dzięki, że przywitałaś się z Mariną. Nie było mi łatwo. Wiem, dlatego jestem ci wdzięczny. Cierpię, gdy widzę was razem. Próbuję zrozumieć i ci wybaczyć, ale. nie potrafię. Bo nadal cię kocham. Możemy być przyjaciółmi? Serio? Tak. Nie możemy. Zwłaszcza teraz. Dlatego wmawiam sobie, że to tylko epizod w twoim życiu. Nieprawda. Daj mi skończyć. Buntujesz się. Chcesz pokazać rodzicom, że sam podejmujesz decyzje. Kiedyś zrozumiesz, że ona jest inna. I zatęsknisz za mną. Będę na ciebie czekać. Dzień dobry, doktor. Pan doktor? Mogę wejść? Oczywiście. Myślałam, że już pan nie wróci. Jest to? Co to? Wydrukowałem dokumenty. Możesz przystąpić do egzaminów. Bardzo mi ciebie brak. Pragnę to Twojego to... szczęścia. Chciałbym. Ci jakoś pomóc. Powinnaś wrócić do stolicy, spotkać się z przyjaciółkami. Spotkać się z przyjaciółkami nie mogę. Zaczną zadawać pytania. Co im powiem? Ja stąd wyjadę. Tu jest twój dom. Potrzebuję czasu, żeby przywyknąć do tej sytuacji. Zatrzymaj pierścionek. Dziękuję. Wiele dla mnie znaczy. Jak mówi moja mama, jesteśmy rodziną. Dlatego nie wyjedziemy, dopóki Twoja mama choruje. Obie byłyście miłe. Co mogę dla Ciebie zrobić? Nic. Czas leczy rany. Dzięki za radę, ale nie wyjadę. Nie mogę. Nie jest Przyniosłem ci podręczniki. Są napisane braillem. Dziękuję. Nie sądziłam, że będziemy przyjaciółmi. Przepraszam za to, co powiedziałem. Nie wiedziałem, jak zareagować na wieść o Waszym związku. Myślałem, że się tobą bawi. Oświadczył się, a wczoraj przedstawił mnie rodzinie. Tak? Cieszę się, że odpowiednio Cię traktuję. Poczęstujesz mnie kawą? Jeszcze jest ciepła. Jak Twoja mama? Lepiej. Próbuję mówić. Co powiedziała? Nie wiem, czy dobrze zrozumiałam. Coś w rodzaju. Twój ojciec. Albo zupełnie coś innego. Cieszę się, że coraz lepiej się czuję. Choć nie jest pod moją opieką. Nie wyrzekłam się pana. Jestem wdzięczna za wszystko. Bardzo pana lubię. Usiądziemy? Jasne. Jak odebrałaś tych ludzi? Nie czułam się dobrze. Źle cię przyjęli? Przeciwnie. Wszyscy byli mili. Don Luis był dość oschły, ale mnie nie obrażał. Uważaj na mnie, są podli. Nikt mnie nie przekona, że kiedyś cię zaakceptują. Otworzyli przede mną dom, ale nie serca. Ale je zdobędę. Cieszę się, że już ci lepiej. Dziękuję. Uważaj na siebie. Długo tam będziesz? Aż urząd celny zwolni moje towary, bo opłaty rosną. A Marina szybciej się u nas zaadaptuje. Nie rób sobie nadziei. Zgodziłem się na ich związek, żeby nie stracić syna. Ale ta ślepota nie wejdzie do rodziny. Minie mu. Alberto zrozumiał Cię inaczej. Mało mnie to obchodzi. A ich związek nie potrwa długo. Dlatego nie zachęcaj jej, żeby odwiedzała mój dom. Zgoda? Dziękuję za podręczniki. Mama jest chora i nie mogę się uczyć u pana w domu. Mogę przychodzić po południami i pomagać ci w nauce. Nie wiem, czy rozumiem. Twój narzeczony tego nie pochwali. Ale to ja powinienem się gniewać. Zarzucił mi, że źle cię zdiagnozowałem. Alberto uważa, że urodziłaś się z uszkodzonymi siatkówkami. Robiłem wszystko, żeby kalectwo nie utrudniało ci życia. Wiem o tym. Pomówię z nimi i dam odpowiedź. Dobrze. Mogę zobaczyć Twoją mamę? Świetnie sobie poradziłaś. Zastosowałam Twoje wskazówki. Jak brzmiał mój głos? Dobrze udawałam płacz? Jesteś wybitną aktorką. Teraz będziesz byłą, która cierpi, która jest gotowa czekać i nadal kocha, choć rozdzieliło was to zero. Zrobiłam, co chciałaś. Możesz mnie zostawić? Nie odtrącaj mnie. Chodzi mi o Twoje dobro. Musimy odzyskać status ekonomiczny. Teraz jest moją narzeczoną. Twój stary jej nie pogonił i nie wyrzuci jej z domku na ranczu. Co za przemiana. Rodzice powoli ją zaakceptują i pokochają. Jakie masz plany? Wracasz na specjalizację czy zostajesz na wsi? Doktor Bassan zoperuje Marinę, więc powinna być w stolicy. Wynajmiesz jej mieszkanie? Zapomniałeś, że obaj wisimy na rodzicach. Twój stary nie będzie bulił za nią i jej mamę. Dlatego jednocześnie będę się uczyć i pracować. Komplikujesz sobie życie. Twój ojciec jest dyrektorem szpitala. Polecisz mnie? No. Nie potrzebujesz rekomendacji. Byłeś najlepszy na roku. Dzięki Tobie Jego syn będzie lekarzem. Mamo, zgadnij, kto przyszedł. Miło Cię widzieć. Co jest? Chcesz coś powiedzieć? Uspokój się. Doktor przyniósł podręczniki i papiery potrzebne do egzaminu. Nie ma żalu, że nie mieszkamy u niego. Mamo, co jej jest? Może chcę powiedzieć, że jej nie przeszkadzam. Wytłumacz narzeczonemu, że pomogę ci w nauce. A tobie życzę zdrowia. Do rychłego zobaczenia. Do widzenia. Uspokój się, mamusiu. Wszystko będzie dobrze. Doktor nie przestał mnie lubić. Tekst polski, Iwona Ufnal, czytał Kacper Kaliszewski.